It's me. To ja, Kiniax 726, zagramy dzisiaj w minionki. To co, zaczynamy, nie? Lecimy z koksem. Banana! Jest banan! Mój banan, mój banan. Chytrz. Co mi tu trąbią? No, nie mają co do roboty. Niektórzy mnie nie znają, bo to jest mój drugi odcinek, nie? Dla przypomnienia, Kiniax 726. I igła. Lecimy z tym koksem. Ha, ma się ten Minion Masher. Nie no, to fajna gra, polecam, naprawdę. A co ja mam z tym zrobić teraz? Nie czaję. Co? Okej. Następna plansza. Ała. Jest! Autko jest! Będę prowadzić! Kierować będę! Ej, ale gdzie ono jest? Kurde. Niech mi tu nie wymyślają żadnych. Jest! Jest! Mam auto! Ej, nie, ej, co? Co? Ja tu nie umiem się tym posługiwać, tym. Kurde, no prawko muszę zdawać. Jakie jaja. Ja pierdzielę, no. Chuja. Hello, Minions. Dobra, zdajemy normalnie prawko. To jest profesjonalna jazda. Nie wolno nikogo rozpraszać, bo normalnie zabijemy się tu i normalnie zaraz, jak będę tak gadać, to nie żyję. No. Chłajat. Ej, no, o tym właśnie mówiłam.
A nie. Mój brat youtuber mnie zabije, bo właśnie mu straciłam takie szanse, kurde, no. Jak coś, to się nazywa Robcio 999. Znacie go pewnie. Też prowadzi takie kanały jak ja. No. Jedziemy z tą kosiarką, kurde, no. Co to ma być? Yeah. Dobra. Żyję. Banana! Nie, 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 nie. A te walizki to co, no? Co to ma znaczyć, ludzie? To nie wytrzymam normalnie, no psychicznie. Bokete. A ja. Spokojnie, nie bój się mnie. Ja. Co, do mnie trąbią? Do mnie? Co to ma znaczyć? Do mnie się nie trąbi, co? No, co za kultura. Lecimy z bananem. Nie, tak. Dzisiaj jest 12 październik 2016, nie? Od razu tak mówię, który rocznik, wszystko tam. Już! The best. How are you?
Tarala. Nie pamiętam dalej słów, bo nie pamiętam. Minionek teraz spocił się. Nie no, dobra, gramy. Gramy na serio, gramy. No to chyba sobie nie zagramy. Dobra, w tym odcinku to wszystko. Pamiętajcie, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Proszę was o to, bo ostatnio nie miałam nic w ogóle kompletnie. Jest drugi odcinek, błagam was ludzie, weźcie się w garść. Jeśli chcecie trzeci odcinek, no. Jeśli to nie wypali, będę robić challenge z twarzą i w ogóle będę pokazywać siebie, mojego brata, challenge jajcany i w ogóle. Tyle już nie gadam, to co? Narko, bajo.